Hejka, z rana mam, e, mam plan, żeby Was nie straszyć przez dwa tygodnie, ale jednak idzie Halloween, więc będę Was straszyć. Po pierwsze dlatego, że nie będę miała e, make-upu, jak widać na załączonym obrazku. E, chodząc codziennie w make-upie, nagle pojawiasz się bez, wygląda to słabo, umówmy się. No ale przetrwacie, przeżyjecie, moje drogie panie, które w najbliższym tygodniu, e, pierwszym i drugim e, jesteście ze mną umówione, no będziecie musiały to przetrwać jakoś. E, dlaczego? Ponieważ jadę też na blefaroplastykę, czyli usunięcie tej nadmiaru tego tutaj, co się dzieje na skóry, która jest nad, nad, nad powiekami tak naprawdę. Będziemy ją wycinać. Znaczy doktor będzie ją wycinał. <laughs> Jestem bardzo ciekawa, dlaczego to nagrywam, bo wiele pań, wiele moich klientek gdzieś tam sobie rozmawiamy często podczas aplikacji, więc sobie pomyślałam, były zaciekawione ogólnie tematem, więc pomyślałam, nagramy filmik, opowiem Wam, jak było, jak to przeszłam i na końcu go wrzucę, posklejam w jeden i wrzucę, więc pierwszy etap to stres przedzabiegowy. Dzisiaj jadę, no najpierw mam klientkę, więc jadę do pracy. Więc pierwszy etap straszenia bez make-upu. Jutro już będę ugly, czyli będę wyglądać jak strach na wróble z, z podkrążonymi oczami w ogóle, więc nie będzie najlepiej. Podejrzewam, ale przetrwamy. Dwa tygodnie podejrzewam, będziemy straszyć, ale idzie Halloween, więc jak, jakby w temacie. Więc e, kolejny filmik wklejony będzie dotyczył e, już pozabiegowego zdjęcia. No dobra, druga część filmiku o tym, jak, jak to jest po. To wygląda mi najlepiej, <laughs> zaraz Wam się pokażę. Ale najpierw opowiadam, a nie będę Was straszyć wyglądem, bo nie wygląda to najlepiej, no co tutaj ukrywać. E, tak, po wejściu do kliniki wchodzisz, podpisujesz zgodę, kładziesz się na łóżko, pan Ci wszystko tutaj rysuje. E, oczywiście jest to lekarz. E, rysuje, jak, jak to ma się wszystko składać, układać. Łapie klamerkami, zamykasz, otwierasz oczy, sprawdza, czy wszystko jest ok, czy, czy jesteś w stanie zamknąć oczy, czy nie za dużo Ci wytnie. E, więc najpierw wszystko sprawdza. Potem e, dostajesz znieczulenie. Chyba to jest najgorsza część programu, bo to znieczulenie jest w trzech punktach. Nie wiem dokładnie, jak ono wygląda. No bo tego nie widzisz, tylko czujesz. E, I czujesz takie pod spodem, e, jakby ci wchodził bardzo blisko w okolice oczu i to jest takie paskudne uczucie, takie przerażenie. Bo to, bo to ogólnie nie boli, jest troszkę nieprzyjemne, trzy ukucia i po sprawie, i tak naprawdę już dalej nic nie czujesz. E, ale to chyba było takie najbardziej przerażające w tym wszystkim. E, następnie no, leżysz dalej, o, o, okłada cię tutaj papierami, żeby wiadomo, musi być sterylnie, czyścić ci twarz i w ogóle. No i się zaczyna. I potem się zaczyna taki kolejny dyskomfort w pewnym rodzaju. No nie czujesz tego, co ci robi, ale czujesz zapach tej palonej skóry, takiej coś okropnego i to przerażenie towarzyszyło mi podczas całego zabiegu. Dopiero jak siedziałam w aucie, już wracałam do domu, zaczęło ze mnie schodzić i to było takie przerażające uczucie, taki, no taki strach, muszę przyznać, więc no bólu tam jako takiego nie było. Tylko te trzy ukucia czuć i tak naprawdę to tyle. Co jeszcze, co jeszcze mogę powiedzieć? No po wyjściu w ogóle jak to znieczulenie mi weszło, to miałam wrażenie, że mam powijane powieki z dołu i z góry w ogóle w drugą stronę. To było dziwne uczucie, w ogóle nie wiedziałaś, co tam się dzieje, nie otwierałam oczu. Lampa świeci bardzo mocno na ciebie, taka jasna, więc właściwie nie jesteś w stanie popatrzeć. Właściwie nie wiem, czy mogłabym otworzyć oczy po tym znieczuleniu, ale nie chciałam tego w ogóle <laughs> próbować zrobić.
E, no i tak, e, po, to znieczulenie gdzieś zaczęło puszczać w drodze do domu, staliśmy w korkach oczywiście. E, I zaczęło, e, zaczęło schodzić to takie, ten stres też. E, I zaczęło tak trochę pobolewać, nie? I takie było dokuczliwe i dźwięk zaczął być dokuczliwy i, i światło zbyt mocne, więc na tej zasadzie. Ale to nie jest jakieś e, straszne uczucie, to po prostu było tak, taki dyskomfort, nie? I tak e, właściwie zaczęła boleć okolica bardziej dookoła niż same oczy. E, więc tak, przyjechaliśmy do domu, ja sobie wzięłam paracetamol i, e, no i uciekłam do pokoju na drzemkę, pospałam chyba, nie wiem, godzinkę może. No, potem wstałam coś zjeść i e, zeszłam na dół i dalej mnie to wszystko drażniło, więc e, znowu uciekłam do góry, <laughs> zwłaszcza hałasy. E, no i e, już, już przeciwbólowych nie wzięłam, zrobiłam sobie okłady, bo e, tak też z zalecenia lekarza e, nie brać, mówił, że za bardzo nie brać żadnych leków, e, tylko po prostu okładać sobie te oczy zimnymi okładami, taki kuler zrobić i, i to rzeczywiście przynosiło e, ulgę. O, nie mogę tak do góry, o, tak do góry nie mogę <laughs> robić, a ja, u mnie to się robi cały czas samo i to wtedy czuję. Nie boli, ale takie jest dziwne uczucie. No i co, i co jeszcze mogę powiedzieć? No, to wczoraj było najgorsze. Dzisiaj, no noc była taka, że musiałam się pilnować, musisz spać na wznak, czyli na plecach, nie na twarzy, nie na boku. No, a ja śpię zawsze na boku, więc zawsze na lewej stronie, dlatego tu jestem bardziej zmarszczona. <laughs> I no nie mogłam tego robić, więc położyłam sobie te poduszki, żeby się nie przewracać i troszeczkę czuwałam w ciągu nocy, więc no ta noc taka kiepska była, ale generalnie już nic nie bolało. Takie troszkę taki dyskomforcik. Teraz po prostu jest to opuchnięcie takiej twarzy, bo odtąd tak naprawdę dotąd takie jest dziwne uczucie. Nie boli już. Także rano wstałam zaskoczona, że już nie ma bólu, co mnie bardzo cieszy tak naprawdę. <laughs> Bo chyba najgorszą chyba mam za sobą. No teraz ten wygląd, no to, to pewnie trzeba, bo teraz zaczyna to wszystko iść na dolne partie oczu, czyli tutaj mm, pod spodem. Zaczyna to wszystko puchnąć i zmieniać kolory. No i tak będzie pewnie przez najbliższe powiedzmy tydzień albo i dwa, bo tak, tak to opowiadał lekarz, że mniej więcej do dwóch tygodni. Zanim to wszystko wróci do normy. Po tygodniu jadę na ściągnięcie szwów. No i jeżeli chodzi o gadanie, to chyba tyle. Następnie będę Wam pokazywać tylko zdjęcia kolejnych dni, jak się to będzie zmieniać po prostu. I sama jestem ciekawa, jaki będzie efekt końcowy, bo nie ukrywam, że, no, że troszeczkę się też obawiam tego <laughs> efektu końcowego. Zobaczymy. Więc tak to wyglądało. Hej, dzisiaj byłam na ściąganiu szwów. Nadszedł ten moment, czyli minęło siedem dni, bo tak mniej więcej po tygodniu się ściąga. Ehm, czy to było bolesne? Bałam się tego, muszę przyznać, bo cały czas nosiłam te plasterki. Najbardziej się bałam zerwania tych plastrów, ale pan ładnie przyłożył mokrą ściereczkę, mokry wacik czy coś mokrego. Ehm, wymoczył je i dopiero je ściągnął. Takim szybkim ruchem, więc to było raz, dwa, trzy, cztery ruchy i razem z wyciągnięciem właściwie szwów, więc nie było tak strasznie, jak się spodziewałam, że będzie, więc luzik. Czy bolało? Nie bolało, ale takie tak zapiekło, można by było powiedzieć. Ale to delikatne uczucie właściwie, mm, można było pominąć ten fakt w ogóle. Także nie było tak źle, chociaż stres miałam przed i No i teraz jak to wygląda? Tak sobie, <laughs> szczerze mówiąc, więc jeszcze czas nam pokaże, jak to będzie się wygajać. Jeszcze jestem trochę opuchnięta, więc dalej będę gwiazdorzyć, gwiazdorzyć, gwiazdorzyć w, w tych moich okularkach. Chodzę w nich cały czas, ponieważ nie chcę straszyć ludzi. No i um, trochę to śmiesznie czasem wygląda, bo, bo jest już późno, nie ma słońca i w ogóle ja dalej w okularach. No cóż, um, tak, tak to wygląda. Wrzucę dzisiaj zdjęcie, jeszcze do tego za chwilkę. I kolejne zdjęcia będę też wrzucać na koniec dopiero jak już wszystko będzie ładnie wygojone, to wtedy zobaczymy, jaki będzie rezultat, bo na razie jest kicha. Nie jest ładnie. Nie. Dobra, minęły dwa miesiące, odkąd zrobiłam zabieg na powieki. Jak widać, no teraz trochę nie widać, ale wstawiłam przed chwilą, zobacz to zdjęcie teraz. No i na tym zdjęciu jestem bez make-upu. Teraz mam troszeczkę kremu B B B i, i teraz się pudruję, więc y, maskuję troszeczkę to, że te blizny są jednak widoczne. Y, no i te powieki nieraz są bardziej zaczerwienione, nieraz mniej, nie wiem, czego to zależy, być może no to przejdzie, być może nie, nie wiem, no chyba przejdzie, bo tam jest proces gojenia, z tego co lekarz też mówił, że to może potrwać nawet do roku czasu. W zależności e, tak naprawdę od naszych predyspozycji, więc jest to dość indywidualne, jak szybko to się będzie goić w ogóle. E, no, czy jestem zadowolona z zabiegu? Tak nie na sto procent, ale generalnie jestem, bo tutaj to, co wisiało, no teraz jest rano, więc ja rano jestem zawsze opuchnięta, to jest, to jest u mnie standard. E, tutaj te worki i w ogóle tego jest więcej niż było wcześniej, tu mi się zbiera taki woreczek, o, w tych granicach. Tego tak nie widać teraz na filmiku, generalnie chyba się dzisiaj wyspałam. <laughs> Chociaż nie wyglądam najlepiej, to bywa gorzej, bo tu mi się zbiera taki worek i wtedy on tak troszeczkę tutaj właśnie wystaje, a tego wcześniej nie było, więc to się zrobiło po zabiegu jakby, o ta część, trochę widać. Jest taka mega wiotka, jakby się tam zbierało coś, więc muszę pogadać z jakimś specjalistką, żeby coś z tym zrobić może. Generalnie za dużo jeszcze nie mogę robić po zabiegu, ponieważ lekarz mówił, że trzy miesiące do pół roku nawet najlepiej za dużo tutaj nie działać, żeby to się ładnie wszystko pogoiło i nie dopychać tam różnych rzeczy. No ale no nie wiem, nie jestem specjalistką, więc ciężko mi się w tym temacie wypowiedzieć. Bardzo bym chciała już się udać do kogoś, żeby coś jeszcze porobić. No ale um, nie ten temat. E, tutaj i tutaj. Wydaje mi się, że można by było to zrobić lepiej. Nie znam się, więc to jest tylko kwestia mojego widzimisię lub nie, bo ta skóra jednak tutaj wciąż wisi. Generalnie teraz z rana jestem bardziej napuchnięta, więc wisi bardziej. Później troszeczkę to się jakby wsiąka i aż tak nie ma tego. Więc to jest rano. No i jak widać, o, ten nadmiar skóry jest tutaj, jest mniejszy, tu jest troszeczkę większy, ale o tym też byłam informowana, że ta różnica może się pojawić i wcale nie musi być równo, więc oni się też zabezpieczają, robiąc takie zabiegi i podpisujesz zgodę i w ogóle tam jest wszystko ujęte, że skóra reaguje różnie i wcale nie musi być perfekcyjnie, więc nie jest. Ale jestem zadowolona, no bo tutaj jak widać nic nie wisi. Jedyna rzecz, której się musiałam na nowo uczyć, to jest malowanie moich przeklętych, ulubionych kresek, które, które troszeczkę mi wyciągają oko, więc ja lubię je robić. Nie każdemu się one podobają, ale mi się podobają, <laughs> więc ja je robię.
I, e, i co? I no jak była powieka taka wisząca, to musiałam je robić w takim specjalny sposób, czyli dość krzywo, żeby wyszły prosto. Natomiast teraz muszę robić prosto, bo, bo nie ma załamań tutaj na skórze i ona musi być prosto, a to nie jest proste. <laughs> Naprawdę. I muszę się teraz starać, żeby ona wyszła prosto, więc e, efekt mm, mi się podoba, jest, jest okej, więc no tak jak mówię, te powieki trochę jeszcze, mimo tego, że minęły już dwa miesiące, e, bywają zaczerwienione, opuchnięte, ta blizna czasem jest bardziej widoczna, czasem mniej. Więc to jest taki proces. Czy bym polecała ten zabieg? Mm, ogólnie tak, no bo, no bo jestem zadowolona. Nie w stu procentach, ale jestem zadowolona. Tylko ten proces, który się przechodzi, czyli te mm, najgorsze dwa tygodnie po zabiegu, mogą być takie dotkliwe dla niektórych pań, które lubią na siebie patrzeć w lustrze, a tam okazuje się, że jest jakiś strach na wróble. <laughs> No, ktoś to dostał w mordę. <laughs> Nie, no bo tak się wygląda. Jakby oczy po prostu, jakby się dostało od kogoś po buziuni. No i, to, i to trochę trwa, zanim my się, zanim my wrócimy do normy, żeby wyglądać ładnie. To ten proces troszkę trwa. No i może być ciężki, bo ja też miałam chwilę załamania, kiedy już chciałam wyglądać fajnie, a ja wciąż wyglądałam jak upiór, no i, i chodziłam w tych okularach przeklętych i gwiazdożyłam. <laughs> No ale to było po prostu tylko dlatego, żeby nie straszyć ludzi, więc ten proces po jest taki dość tkliwy i nieprzyjemny, ale już teraz jest okej generalnie, więc, więc polecam. Jeżeli ktoś ma problem z powiekami, to, to śmiało, tylko wybierajcie dobre kliniki. Moja czy była dobra? Była tania, była szybka. Jeżeli chodzi o podejście do klienta, to było w porządku, ale mega szybkie, takie ekspresowe wręcz podejście do klienta. Ok, i next one, nie? Więc myślę, że tu w Holandii to jest takie typowe, że jednak to podejście do klienta jest nieco inne niż w Polsce. No pan też był wykwalifikowany, wykwalifikowany dość dobrze, bo wszystko opowiedział tak jak należy, tam się wszystko dobrze prze, przebieg całej, e, całego zabiegu jest naprawdę okej, nie ma, nie ma się do czego przyczepić, o wszystkim informuję, tylko to jest wszystko bardzo szybko jakby w biegu, więc nie każdemu to się może podobać. Wiem, że podejście do klienta jest bardzo istotne, więc e, no tutaj było takie ekspresowe, ale nie ma co narzekać, <laughs> naprawdę, więc, e, więc okej. No dobra, zabieram się za mój make-up, bo wyglądam okrutnie.